Iść w stronę światła, czy nie iść w stronę światła? Oto jest pytanie, które teraz dużo osób zadaje sobie na TikToku. Odpowiem w bardzo prosty sposób. Jako osoba, która zajmuje się od 10 lat pracą z energiami, jako osoba, która od 8 lat zajmuje się rozmowami ze zmarłymi, potwierdzone rozmowy ze zmarłymi poprzez osoby, które zadają pytanie, gdzie jest mój zmarły lub jak zmarł mój zmarły, otrzymywały odpowiedź o sytuacji, których nie powinienem znać, więc tak najprościej potwierdzić. Czyli jeżeli ktoś zginął w wypadku samochodowym, to mówiłem, widzę kogoś, kto ginie w wypadku samochodowym. Czasami opisywałem ten wypadek i to jego zachowanie przed wypadkiem, to kim był i tak dalej. Bardzo dużo potwierdzonych połączeń z duchami, tak naprawdę tysiące rozmów z tymi, którzy przeszli przez światło i z tymi, którzy zostali przed światłem. Więc teorie spiskowe mają to do siebie, że muszą stworzyć zamieszanie i muszą stworzyć energię do istnienia istot. Wiadomo, że są istoty, które karmią się złością, agresją, nienawiścią, bólem, cierpieniem w cudzysłowie i one wysyłają wam wiadomości typu nie idź do światła, zostań z nami. No bo to jest bardzo proste. W momencie, kiedy umierasz, to po śmierci masz taką świadomość odnośnie tego, co jest
Po śmierci
nabyłeś tutaj w życiu. Czyli jeżeli umierasz świadomością religijną, no to po śmierci uważasz, że na przykład leżysz w grobie i czekasz na sąd ostateczny, że miałeś to jedno życie i Pan Bóg cię kiedyś wezwie i będzie cię sądził. A nagle się okazuje, że nic takiego nie ma, tylko od razu jesteś po drugiej stronie, widzisz swoje zmarłe ciało. Opowiadałem o tym w innych filmach. I co się dzieje? No i masz przed sobą tak zwane światło. Masz i nie masz, bo wszystko zależy od tego, jak żyłeś. I w momencie, kiedy powiedzmy masz przed sobą to światło, no to wychodzi opiekun. Przeważnie osoba, którą znałeś, aby przeprowadzić cię przez to światło. I teraz, jeżeli umierasz z teorią, że światło to zło wcielone, dlatego że zmusza cię do reinkarnacyjnego kręgu, którym nie będziesz się czuł dobrze i komfortowo, to w tym momencie unikasz światła. Czyli co robisz? Zamykasz te wrota. Mówisz: nie, nie chcę iść. Odbijasz opiekuna i zostajesz między światami. Wolno ci, masz wolną wolę również po śmierci. Więc w momencie, kiedy światło niknie, to gdzie zostajesz? Między światami. Czyli zostajesz tak naprawdę tutaj na ziemi. Film Nasz Dom i Nasz Dom 2 świetnie to pokazuje. I zaczynasz się w cudzysłowie dopytywać, o co chodzi po śmierci. Bo ja wiem, że światło jest złe, bo mi ktoś to powiedział na internecie czy w internecie, bo oglądałem film na TikToku. Myślicie dokładnie tak samo po śmierci, jak za życia. Natomiast w momencie, kiedy zaczynacie obserwować całą rzeczywistość, to nagle się okazuje, że pytacie się podobnych do siebie ludzi, co robić teraz, a oni mówią, nie wiem.
Nie mam pojęcia, co robić. No chodzę po tej ziemi, błąkam się, nikt nic nie wie, nie ma kogo się zapytać, każdy mądrzejszy od innego i tak naprawdę to tutaj jest chyba gorzej niż za życia. Dlaczego jest gorzej niż za życia? Dlatego, że jak sama nazwa wskazuje, światło to tylko przejście do innego wymiaru. Przejście do szkoły dusz, przejście do zaświatów, przejście do przedsionka szkoły dusz, przejście do poczekalni dusz, czyli światło to tylko brama. I jeżeli na przykład chcesz na nowo wejść w tą bramę, to co trzeba zrobić? Trzeba wyjść ze świadomości teorii spiskowych, że światło to proces reinkarnacyjny. Reinkarnacja to wolny wybór, który rozwija nasze umiejętności panowania nad emocjami i nasze umiejętności poznawcze. Czyli na przykład chcę nauczyć się wybaczyć i mam skalę wybaczenia. Od wybaczenia swojemu dziecku, że mnie porzuciło, do wybaczenia mordercy mojego dziecka. I wszystko to mnie rozwija. Dlaczego? Bo kiedy umiem wybaczyć coś takiego, to mogę stać się opiekunem, mogę stać się planetą, mogę stać się galaktyką, mogę rozwijać się we wszechświecie, który jest olbrzymi. I to, co jest najpiękniejsze, to właśnie w momencie, kiedy mamy takie świadomości typu nie iść do światła i one się błąkają, ponieważ czas tam płynie inaczej, to obserwują też życie swoich bliskich, obserwują to, co się dzieje na ziemi i w pewnym momencie mają tego wszystkiego dosyć. Ale przez to błąkanie karmią kogo? No te istoty, które im wgrały to wiadomość, że nie idź do światła. Oni się karmią żalem, smutkiem, pretensjami, agresją, złością, nienawiścią, zawiścią, więc dla nich jest to woda na młyn. I wybierają sobie takie postacie, które powielają ten schemat, nie rozumiejąc, czym jest reinkarnacja, nie rozmawiając z duchami po drugiej stronie, rozmawiali tylko i wyłącznie z ciemnymi, tymi istotami, które mają swoich przedstawicieli tutaj na ziemi i tam po drugiej stronie i w ten sposób programują innych ludzi. Więc bardzo często jest tak, że kiedy mam taką osobę, która na przykład popełniła samobójstwo, bo ona czytała się bajek teorii spiskowych i nie chciała żyć, i ich rodziny proszą mnie o kontakt z taką osobą i wtedy widzę, że on się błąka między światami, bo naczytał się bzdur typu nie iść do światła, a teraz nie ma zielonego pojęcia, co zrobić po śmierci, boi się złych kosmitów, to w tym momencie proszę go, aby jeszcze raz posłuchał opiekuna. I wychodzi opiekun ze światła, otwiera mu te drzwi i pyta się go, czy jest ci dobrze tu, gdzie jesteś? No i on oczywiście mówi, że nie, no bo nie ma pojęcia, o co chodzi. Tutaj go ktoś zaczepia, tu go ktoś atakuje, tutaj dzieją się dziwne rzeczy, nie jest mu miło, nie jest mu przyjemnie, to na pewno nie jest raj. No i on w tym momencie mówi, czy chcesz zrozumieć, czym jest raj? Tak, no to podejdź do światła. Kiedy podchodzi do światła, czuje, nie myśli, czuje energię miłości bezgranicznej źródła do siebie. Wie, że jest połączony z czymś o wiele większym niż to, co nazwano Bogiem. Bóg jest zbyt wielki, żeby pojęła go jakakolwiek religia na ziemi, czy jakikolwiek umysł. Więc w tym momencie, kiedy mu się uruchamia czucie, To z automatu rozpływa się w tej miłości. I wtedy opiekun go pyta jeszcze raz, czy chce przejść dalej. Jeżeli on mówi tak, chce przejść dalej, chce poznać ten świat, to wtedy wchodzi w to światło. Po drugiej stronie spotyka znów swoich znajomych, zmarłych, przeważnie tych, z którymi bardzo dobrze żył tutaj na ziemi. I w ten sposób oni przeprowadzają go po tym miejscu, w którym się znajduje. Najczęściej trafia do tak zwanego przedsionka szkoły dusz. Żeby go od razu nie straszyć, nie mówią mu o rachunku sumienia jeszcze, tylko pokazują, że zobacz, tutaj naprawdę wszystko odbywa się na zasadzie zrozumienia, akceptacji, wolnej woli i nikt tutaj nie będzie cię popędzał, nikt nie będzie cię tutaj karał, ty po prostu sam skonfrontujesz się później ze swoim życiem. Na razie odpoczywaj, na razie ciesz się życiem. I w ten sposób te osoby są wyprowadzone z tak zwanego zaścianka, czyli z tak zwanych międzyświatów, między ziemią a światów docelowych. Więc wszystkie osoby, które wam mówią, że nie idźcie do światła, to osoby, które służą pewnym istotom, które mają stworzyć zamieszanie. Świat rozwoju duchowego nie jest wolny od informacji z mroku. Tylko te informacje z mroku mają nas nauczyć jednej rzeczy. Czucia, nie myślenia, bo wasz umysł nie odróżnia prawdy od kłamstwa. Nie wie, czy to, co ja mówię, jest prawdą, czy kłamstwem. Więc umysł ma wiele wad. Kiedy uruchomicie sobie proces czucia, będziecie wiedzieli, że ten film pokazuje wam to, co macie zapisane w swojej podświadomości. Każdy z was w swojej podświadomości ma zapis, jak umierał, ile razy umierał, gdzie umierał i gdzie był po drugiej stronie. Wystarczy nauczyć się czytać swojej podświadomości, nauczyć się wejść w swoją podświadomość, aby być bardzo mądrym człowiekiem, świadomym człowiekiem. Więc macie księgi życia wiecznego w sobie, zacznijcie z nich czytać. Wtedy będziecie wiedzieli, że światło to nieskończona energia miłości bezgranicznej, która tworzy rzeczywistość, w której doświadczacie i się rozwijacie. A to, że można doświadczyć zniewolenia, molestowania i można doświadczyć uzdrowienia, to norma. Dlaczego? Bo żyjecie wiecznie i sami tworzyliście wszechświaty, w których chcecie doświadczyć każdej strony i miłości, i nienawiści. I na tym polega cały geniusz reinkarnacji. Skoro żyjesz wiecznie, to chcesz dotknąć tego, co usłyszałeś w zaświatach. Jeżeli ktoś ci powiedział, że ale wybaczyłem twojej mamie, naprawdę nie było łatwo, ale dałem rady. A ty mówisz, a co to jest wybaczenie? I wtedy bawisz się w takie światy, w którym wybaczenie istnieje. I tym jest reinkarnacja. Cudownością, doświadczeniem, rozwojem i powrotem do miejsca, w którym albo będą ci bili brawo, albo powiesz, nie dałem rady, zaczynam od nowa. Życzę wam, abyście słuchali swego serca i naprawdę nauczyli się panować nad własnym rozumem. Czy iść do światła? Oczywiście, że tak. Zostawcie wszystkie ziemskie sprawy za sobą, a jeżeli chcecie przyspieszyć swój rozwój po drugiej stronie, powiedzcie od razu takie słowa po wejściu do światła. Przywracam sobie pamięć wieczną.
W tym momencie cała księga waszych żyć, ze wszystkich waszych wcieleń, ze wszystkich waszych jaźni, ze wszystkich światów równoległych, alternatywnych, staje się waszą pamięcią i wtedy sami wiecie, po co zeszliście na ziemię i jaki jest cel waszego rozwoju i dokąd zmierzacie. Przywróćcie sobie pamięć wieczną tu i po drugiej stronie. Wszystkiego dobrego wam życzę i zrozumienia tego filmu.